Wakacje w pełni, a inwestycje w powiecie gdańskim nabierają rozpędu. Sprawdziliśmy, jak wygląda remont Zespołu Szkół Technicznych w Rusocinie i budowa placówki opiekuńczo-wychowawczej w Pruszczu Gdańskim.
Inwestycje, które w tym roku odbędą się w Zespole Szkół Technicznych w Rusocinie, łączny koszt około 15 milionów złotych. No ale to nie jest koniec, bo chcemy, żeby ta szkoła żyła, żeby było tutaj coraz więcej uczniów i uważamy, że te pieniądze zainwestowane w zdecydowanej większości, bo w 90% z budżetu powiatu, one się nam bardzo szybko zwrócą, przede wszystkim poprzez jakość nauczania i zdecydowane zwiększenie ilości uczniów, którzy tutaj uczęszczają. W ubiegłym roku szkolnym było tu 650 uczniów, a zakładamy, że od 4 września, kiedy rusza nowy rok szkolny, będzie tutaj około 900 uczniów.
W tegoroczne wakacje szkoła rozbudowuje się w sposób wręcz imponujący. W tle widzimy rozbudowę nowych warsztatów, w których powstanie 6 pracowni dydaktycznych ze specjalizacji mechatroniki pojazdów samochodowych. Dodatkowo dwa nowe kierunki, które uruchomiliśmy w tym roku. To jest technik urządzeń systemów energetyki odnawialnej oraz technik poligrafii i grafiki cyfrowej. Oprócz tych prac budowlanych trwają prace remontowe w głównym budynku. W zasadzie jest to remont kapitalny całego budynku głównego Zespołu Szkół Technicznych w Rusocinie. Oprócz tego oczywiście remont powierzchni, ścieżek komunikacyjnych, remont ogrodzenia, także szkoła zyska zupełnie nowe oblicze, zupełnie nowy obraz, który będzie widoczny, mam nadzieję, już od 1 września tego roku.
Przejdźmy teraz na budowę placówki opiekuńczo-wychowawczej, która zlokalizowana jest na osiedlu Strzeleckiego.
Cieszymy się, że inwestycja powstanie, termin zakończenia prawdopodobny maj przyszły rok. Droga inwestycja, 8 milionów złotych mniej więcej. Zobaczymy, czy to się zamknie tą kwotą. Otrzymaliśmy pieniądze z Polskiego Ładu, niespełna 4 miliony złotych. Pozostała kwota to udział powiatu gdańskiego, więc w czerwcu w przyszłym roku już mam nadzieję, że dzieci zamieszkają no i będą się cieszyły z pięknego nowego obiektu.
Widzimy przyszłą placówkę opiekuńczo-wychowawczą. Ja oczyma duszy już widzę tam piękny dom dla naszych dzieci z powiatu gdańskiego, który będzie im zapewniał opiekę, fajne warunki do rozwoju, do wychowania i do usamodzielniania się. W naszym domu będzie mieszkało 14 dzieci.
I to są dzieciaki powyżej 10 roku życia, umieszczane w placówkach opiekuńczo-wychowawczych na podstawie postanowienia sądu rodzinnego, ponieważ z jakiegoś powodu nie mogły pozostać w rodzinach biologicznych. To będzie dla nich miejsce, gdzie będą mogły żyć, rozwijać się, uczyć nawet do 25 roku życia, albo do momentu, kiedy po 18 roku życia już będą gotowe do usamodzielnienia, do podjęcia swojej pierwszej pracy.
Trzymamy kciuki za sprawne zakończenie obu inwestycji oraz żeby dzieci i młodzież mogły się jak najszybciej cieszyć z nowych przestrzeni. Polecamy również zobaczyć inne nasze materiały, a jeśli podoba Ci się to, co robimy, to daj nam łapkę w górę. Możesz też postawić nam kawę.